Szymon Czerwiński dzisiaj w kuchni, a Szymon wcześniej przed przyjściem do nas poszedł po prostu na bazar i kupił wszystko to, co powinniśmy mieć teraz na stole, jak państwo widzą.
Cześć.
Dokładnie tak. Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś u nas lato na talerzu, szybkie, proste i pyszne dania. Od czego zaczynamy? Na przykład od pysznego chłodnika, który nas ochłodzi podczas
No właśnie.
Oj tak.
burz, bo jest duszno. Zobaczcie, tu mam starte ogórki, co ja zrobiłem? Ja je zasoliłem e, około piętnaście minut temu. Zobaczcie, jak one piękna, pięknie puściły całą wodę, e, a następnie je wziąłem i odcisnąłem. I takich ogórków będziemy używać, ale chłodnik podstawą to jest botwinka. Skoro botwinka... E,
Przepraszam cię, Szymonie, ale podstawą to jest chyba ten jogurt. Czy co to jest?
to mamy dwie, dwie podstawy. Tu mamy jogurt naturalny, tu mamy e, kefir, ale żeby...
Tak. Mieszamy ze sobą?
Dokładnie tak, ale żeby powstał na przykład taki chłodnik litewski, e, to robimy botwinkę. Ja zrobiłem ją na niczym innym jak na wywarze warzywnym. E, Dałem najpierw starte buraczki, następnie dałem resztę, czyli liście i łodygi.
Tak.
Pamiętajmy o tym, że liście i łodygi o wiele e, szybciej nam się ugotują niż e, buraczki. E, Przekładamy do jogurtu e, naturalnego.
To nam daje kolor i smak.
Dokładnie tak. Daje nam kolor i smak. Dodajemy jeszcze oczywiście nasz e, kefir. Zobaczcie, już się robi piękny kolor.
Wow.
No ale żeby dobra była botwinka, czyli dobry chłodnik, on musi mieć odpowiedni wsad. E, a jaki u nas wsad będzie?
Kiełbasa.
E, jajko, rzodkiewka.
No, dziś kiełbasy nie będzie. Jutro będzie kiełbasa, zapraszamy serdecznie. Będzie jak najbardziej rzodkiewka, którą sobie starłem na tarce.
Aj, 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 aj.
Będzie oczywiście nic innego, jak ten ogórek, który pokazałem, jak zrobić, aby nie było w nim dużo wody, żeby nam bardziej jeszcze nie rozcieńczał. No i cała masa koperku oraz szczypiorku.
Szymonku, bo w chłodniku musi być dużo śmietków.
I całość mieszamy. Dokładnie tak. Im więcej tych śmietków, tym lepiej.
I to są zdrowe śmietki, same warzywa.
Tak.
A czekaj, bo ty razem z łyżką to mieszasz. Coś, coś ci tutaj sterczy.
Łyżka tu jest. O, trzymam ją.
Daj, ja wezmę.
O, zabrałem już i całość dokładnie mieszamy.
Gęścior.
Dokładnie tak. Z czym będę go podawał? E, Z kozim serem. To jest fajna rolada kozia, ale zrobimy również bardzo szybkie grzanki. E, Grzanki, które tu powstaną, mam tutaj chleb e, razowy. Zobaczcie, tak pięknie wygląda. Podkręcę go niczym innym jak czerwonym pieprzem. On fajnie daje smak.
Smażyłeś go wcześniej na patelni?
Nie, nie, ponieważ będę go piekł w piekarniku.
Okej.
Gdybyś, gdyby to był maj, początek maja, dałbym świeży czosnek niedźwiedzi. A czemu czosnek ma nazwę niedźwiedzi?
Bo jest dla niedźwiedzi.
Niedźwiedzi go jedzą
Dokładnie tak, jedzą go niedźwiedzie. Dajemy od razu odrobinę oliwy i tak e, chlebek przygotowany będę piekł w piekarniku e, aż do chrupkości. I podamy w ten sposób razem z, z chłodnikiem.
chłodnikiem.
Ale gdy jajo będzie również, ale tu zobaczcie, moi drodzy, tylko wam pokażę na szybko, ponieważ mieliśmy rzodkiewkę.
A jajo będzie.
Ja góry nie wyrzuciłem, tylko ją zblendowałem. Dałem od razu liście e, bazylii i czym to podkręcam? Odrobina sera, to może być każdy twardy ser.
I robisz pesto.
Dokładnie tak. Dajemy odrobinę e, Orzechów, to są orzechy laskowe wcześniej, ja je zbl-, y, najpierw je uprażyłem, potem zblendowałem.
Utłukłeś.
Czosnek i w ten sposób odrobina oliwy z oliwek. O.
Mamy swoje pesto.
Mamy swoje pesto i niczego dokładnie tak i niczego nie wyrzucamy.
Te liście są pikantne, bardzo fajne w smaku.
Możemy je podać właśnie o, na przykład na grzance. I to jest też pomysł, zobaczcie, na bardzo kuchnię taką oszczędną, ponieważ wszystko wykorzystujemy.
I jest zielone.
Zobaczcie, ja właśnie przekręciłem na patelni kotleciki kalafiorowe, ale żeby one mogły się wykąpać w tym oleju i nam smakować niesamowicie, musimy je najpierw zrobić.
I tu są.
Tu jest kalafior, który ugotowałem wcześniej, e, potem go zblendowałem e, i przekładam do miski.
Czyli takie puree zrobiłeś.
Dokładnie tak, pire z kalafiora. E, dodaję od razu e, jajeczko, jedno albo dwa, na razie dam jedno. I teraz jest taka sprawa. E, ile dajemy bułki tartej i ile jest mąki? Nie wiem. Czemu nie wiem? Bo nie wiem, ile było wody w kalafiorze. Jak bardzo on, na oko, jak bardzo on był e, wodnisty.
Czyli na oko.
E, więc dodajemy pomału, a następnie, e, m, następnie mieszamy. E, powstanie nam taka <clears throat> masa dosyć le- lepka, oczywiście, sól i pieprz koniecznie też, e, i coś zielonego, na przykład to może być e, koperek.
Koperek.
Koperek możemy dodać. E, powstanie nam dosyć lepka masa, e, niezbyt gęsta. Oczywiście no, im więcej mąki, tym bardziej ona nam się zagęści, ale tego oczywiście nie chcemy. E, I ja taki patent sobie stworzyłem, że mam łyżkę z wodą e, i będę zamaczał, e, formował kotleciki, a następnie do bułki tartej e, przekładał
Formu, formować kotleci.
Tak.
i smażył na, smażył na e, oleju.
Bardzo lekkie y, letnie danie.
A nie na smalcu?
Nie na smalcu, nie dzisiaj leciutko, delikatnie, zobaczcie.
Bo moja babcia zawsze smażyła na smalcu kotlety.
O, o, nam się więcej mąki muszę dodać, bo się lekko rozpada jeszcze, czyli za mało jest e, mąki, to już e, wiem. Ale z czym mogę go podać? Mogę go podać, te kotleciki nasze, z bardzo prostą, szybką sałatką, którą teraz zrobimy. Mam tutaj miskę. Do miski przekładam nic innego jak młodą kapustę, którą poszatkowałem na mandolinie. Daję od razu dwa składniki typowo polskie i typowo letnie. Jest to jabłuszko, które starłem, a także, a także rabarbar.
Rabarbar.
Dałem odrobinę, dałem odrobinę cytryny, soku z cytryny, aby jabłko mocno nie szczarniało. Do tego orzechy laskowe, które wcześniej upru-, uprażyłem na patelni. Znowu oczywiście nic innego jak nasz, e, e, szyp, nasz szczypiorek, a także koperek i szybki sos. Jakim sosem mogę mm, takie letnie warzywa potraktować? Oczywiście so, sok z cytryny, do tego oliwa z oliwek, czyli lekkie winegret.
Cytrynowym.
I coś słodkiego poprosimy.
Dokładnie tak i to będzie szczypta, e, łyżeczka miodu. Całość dokładnie mieszamy.
Dokładnie tak. Przekładamy do naszej sałatki i zostawiamy chwilę, aby nam się przegryzła. E, możemy podać także z młodymi, tu upiekłem już ziemniaczkami, e, które mogą być także na przykład z twarogiem albo z y, odrobiną śmietanki, ale też samą, samą e, sałatą. Ale to nie koniec, bo jeszcze będzie lato na talerzu na słodko, ale to powiem wam później, jak to zrobię.
To Marcina bardzo zainteresuje.
A ja wiem, co będzie. Rabarbar prawdopodobnie.
W ogóle masz tego się minusa masz, w ogóle tu nie przychodzisz
Ja bye bye.
Dlaczego?
podjadać.
No bo ty nic jeszcze nie zrobiłeś przecież. To co mam podjadać? A miałeś teraz ciasteczka rabarbarowe jakieś robić.
A ja czekam. Będą, będą.
Będą?
Będzie kruszonka, tak? Z rabarbarem.
Tak, będzie wiele, bardzo wiele pyszności.
Słodko-kwaśna.
Słuchajcie, tak. No żeby rabarbar użyć go, musimy go obrać. Więc najłatwiej chwycić je z kawałkiem tutaj noża, za sam wierzch pociągnąć i te włókna z niego ściągamy. E, a następnie co? Ja następnie go pokroiłem w drobną kosteczkę plasterki. E, dodaję odrobinę mąki ziemniaczanej. Czemu daję mąkę ziemniaczaną? Jej takie jest zadanie, aby wciągnęła nadmiar soków. Gdybym dał jabłko, tego nie musiałbym robić, bo jabłko ma w sobie pektynę. E, dałem także cukier brązowy i całość wymieszam. Tak przygotowany rabarbar przekładam od razu do miseczek, w których będę go zapiekał. Z czym go będę podawał? E, Co dam na górę? Oczywiście, że dam kruszonkę. E, Kruszonkę, którą zrobiłem z niczego innego, no w końcu. W końcu, w końcu jeszcze coś umie dzisiaj.
Czy to, przepraszam, będzie kruszonka z lodami, bo lodów już nie ma.
Be, lo, będą lody, ale teraz tak, tak, najpierw kruszonka. Tu mam kruszonkę, zobaczcie, czyli to jest nic innego jak masło, do tego mąka i cukier. Coś czuję z tyłu. Mm. E, ja jeszcze podkręcam czym?
Wymieszane
Yy, cytrynką.
zestem.
Zestem, dokładnie tak.
Czyli skórką z cytryny.
Daj, daję skórkę cytryny, na wierzch dajemy kruszonkę e, i e, zapiekamy. Z czym podajemy jeszcze? Osiemnastka, odrobina e, wanilii, ziaren wanilii bądź e, ekstraktu i dokładnie mieszam. Przed chwilą właśnie e, upiekłem, możemy iść tak krok do tyłu, jeszcze jeden.
Uważaj.
<laughs> Przed chwilą upiekłem, e, ale, ale o gorące i możemy już zaserwować. Tu możemy podejść z nimi. I jak serwujemy? Dajemy lód, który właśnie był wyjedzony, ale jeszcze padłem na jeden pomysł.
Tak, ja dam. Nie był. Oszukujesz.
Co to jest?
Melon zmrożony.
Yy,
Arbuz. Arbuz Janosik.
Arbuz.
Tydzień temu w piątek o nim mówiłem. E, I zostawiłem go w zamrażarniku, bo o nim zapomniałem. Zupełnie mówię poważnie teraz. Możemy go e, na tarce zetrzeć.
Zimne do ciepłego.
Dokładnie tak. Powstaje nam coś takiego jak granita, e, jak mamy na przykład na Sycylii. Też możemy tego arbuza, typowo polski deser, zamiast lodów e, sobie zetrzeć na miseczce e, i serwować. Czy dajemy?
A Marcin już zaserwował z lodami.
z lodami.
Dokładnie tak. Lody.
Sobie zaserwował przede wszystkim.
Tobie też.
Do tego jeszcze Odrobina śmietany kwaśnej, którą ubijałem razem z cukrem, pudrem i ziarnami wanilii. I myślę, że mamy idealny, idealny deser, typowo polski na lato. Dziś dania były proste, sympatyczne, przyjemne. Letnia kuchnia, letni talerz. Powstały ziemniaczki, powstał chłodnik, sałatka z kapusty białej, kotleciki kalafiora i...
Z kalafiora.
Tak. I wspaniały crumble
Tada!
Brawo! I mamy to!
z rabarbarem. Dziękuję ci bardzo.
Zwracamy Państwa uwagę, że dzisiaj przepisy bez mięsa, więc takie lżejsze, letnie, na ciepłe dni szczególnie dobre.
Lżejsze, delikatne. Dokładnie tak. Przepisy oczywiście są na naszej stronie. Tam jest krok po kroku, jak to zrobić. Dla was to napisałem.
Czy możemy już kończyć?
Możemy.
Bo ja bym już chciał spróbować.
W końcu.
Bardzo dziękuję.
My zapraszamy na krótką przerwę, a po przerwie porozmawiamy o biżuterii, która
Żółwik.
Tak.
spowoduje, że będziemy wyglądać jak milion dolarów.
O, gorąco. O.
I znowu się oparzył. Wiedziałam, że tak będzie.
Mówiłem, że gorące.
Ja to dla nauki robię. Ja się poświęcam.
Oczywiście.
Poświęcam się dla narodu polskiego.
Smacznego.
Mmm, a mamma mia. Das ist optimal.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.